Moi roztomili, posłuchejcie taki pogodki, jako Francek z Palowego Kopca, z Małych Kōńczyc, zustoł prorokiym. E, Dzisiej już żodyn ani nejstarszy tustelok se niy poradzi spōmnieć, kiej sie na cieszyński ziymi zaczło pisać, jaki bydzie czas na rok, podle tego, jaki je czas ôd Łucyje do Wilije. Gdosik mi prawił kiejsi, że to był snoci Francek z Palowego Kopca, co je w Małych Kōńczyc. A było to przeôgrōmnie downo tymu. Tuż ludzie tōm pogodke tak pozwyrtali, że w ni już je yny malućki zorko prowdy. A to było tak. Hańdowni, jak dziedzin na cieszyński ziymi było ôto pore, tak ze trzysta roków tymu, bywoł se w małej chałupce na kopcu, co na niego terazy prawiōm Palowy, bo tam bywali, a jeszcze bywajōm pale, jedyn gazda, co na niego prawili Francek. Kiejsi niy było nazwisk, prawili ôto Francek z kopca. A wiycie, że jak na naszōm ziymie prziszli farorze a biskupi, to zakozali tych wszystkich słowiańskich zwykōw a tradycji, a niż ôni prziszli, to miasto Łucyje było świynto słōnka, e, ni trzynastego grudnia, ale trzyadwacatego grudnia, bo w tyn czas był kalyndorz juliański, a dziepro potym e, sie zrobiło kalyndorz gregoriański. Tuż na Łucyje sie snoci słōnko rodziło, a skrz tego, że sie kalyndorz zmiynił, to ôd trzynastego do sztyradwacatego grudnia było dwanaście dni. Tela wiela je miesięcy. Tuż jak se Francek siedzioł jednego roka na ławce pod chałupkōm na Łucyje, to szpekulyrowoł, czymu do Wilije je dwanaście dni. Esi to gdosik nie zrobił schwalnie. No a potym prziszoł na to, że przeca rok mo dwanaście miesięcy, tuż wymyślił, że bydzie pamiyntoł, jaki je czas w ty dni, a stejny czas, e, <clears throat> e, jaki je, jaki bydzie w, w każdym miesiącu na rok. Tak se to obserwowoł, a mm, dziwoł sie na to rok do roka. Jak wyszpekulyrowoł, tak zrobił. A prziszoł nowy rok. Tuż styczyń, że bydzie fest mróz, a wszędzi godnie lodu, a trzeba bydzie więcej drzewa z lasa nasmykać na hajcowani. Było tak, jak Francek rzyk. Potym luty. Gazda rzyk, że bydzie zaś z mrozym, a że, a że jeszcze śniega dopadze, tuż lepszy już terazy se narychtować szuf, szaufle do odkidowania śniega. Jezeryna, zaś chłop miał recht. Potym marzec. Zaś Francek rzyk, że bydzie ciepły, że śnieg staje, a rzyki zaczną płynąć, a i trowka się bydzie zielenić. Jak to ludzie <clears throat> na dziedzinie usłyszeli, to zaszli do farorza, że na isto na dziedzinie je prorok, co wie, jaki bydzie czas do przodku, a to na cały rok. Farorz jak to usłyszał, to był kapkę wylynkany. Ale dobre, wyloz na kopiec, kany Francek bywał, siodł se przy niemu na ławce, a chciał, co by mu gazda wszystko powyrzōndzoł, jako to było.
Jak już to usłyszoł, to nic niy prawił, ene jak sie wrōcił na fare, to klynknōł przed figurkōm świyntej Łucyji, a podziynkowoł za proroka, co go ôna do Małych Kōńczyc posłała. A Francek to był słuszny chłop, a nigdy niy był łapczywy. Ludzie mu nosili jodło, ôbili, a i grejcary za to, że wiedzioł, jaki bydzie czas przez cały rok, ale ôn tego niy chcioł. Trzynostego grudnia aż do śmierci siodowoł na ławce pod chałupkōm, a dycki po połedniu słōnko go łechtało po gymbie, jakby mu chciało podziynkować za to, że chłop ô nim pamiynto. Bo dzisio je przeca, yy, dzisio je tak, że jak przidzie trzynostego świynto Łucji, to już mało gdo pamiynto, że to je świynto słōnka. Ludzie ô tym zapōmnieli. Potym jednako chłop porzykoł do świyntej Łucji, a tōm tradycyj, że sie dziwo, jaki je czas ôd Łucyje do Wilije, przekozoł wszystkim dokoła. A ôni to potym rzekli wszystkim z inkszych dziedzin. A wiycie, co sie stało? W każdej chałupie na cieszyńskij ziymi był jedyn taki prorok, co se pisoł, jaki je czas ôd Łucyje do Wilije. Dzisio czas widzicie w telewizorze na każdo, a do przodku, ale naozajst dzisio je tyn dziyń, jako w, na w Łucyi je tyn dziyń kapke zaczarowany, co sie w nim słowiański słōnko rodzi, a Łucyja sie mu dziwo. Ci, co ôd Łucyje dwanost dni bydōm pisać czas, to mogōm być na rok prorokami, bo wierzcie, że ani telewizor niy poradzi rzyc, jaki bydzie czas za pōł roku. A moja starka dycki prawili, że kieby człowiek był prorok, to by niy był borok.